Drugiej części naszej dzisiejszej uroczystości. Dzisiaj oficjalnie do Państwa dyspozycji oddana zostaje nowa kładka, ale też nowy, kolejny odcinek ścieżki pieszo-rowerowej. Ta trasa to możliwości, nowe możliwości komunikacyjne dla mieszkańców miasta i okolic, ale i nowe miejsce do rekreacji.
Ma długości prawie 76 metrów, szerokości 3 metry. To jest budowana w nowoczesnej konstrukcji.
Anno Domini 2024 ma miejsce uroczyste otwarcie kładki na rzece Sole, która połączy ze sobą dzielnice Sporysz, Centrum i Zabłocie, na co mieszkańcy wspaniałego grodu nad Sołą i Koszarawą od lat wielu oczekiwali.
Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego.
Ja do kasjeru.